When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage before it flew at me again.
Interesującym sposobem wykorzystania tych fragmentów tekstu byłoby kolekcjonowanie tych kartek jako podpowiedzi, jak pokonać bossów, albo coś w tym stylu.
Mhm.
Rzeczy, na które byś w życiu nie wpadł, w żaden sposób nie oznaczone w grze, tylko po prostu musiałbyś o tym przeczytać, żeby wiedzieć, że coś takiego może się wydarzyć.
Wow. Mam, mam full.
Wow, można... Max! Okej. Trzy race.
Były spięte.
Hmm. To jest już taki moment, w którym, w którym Alan nosi naprawdę dużo rzeczy przy sobie.
Ale i tak używam granatów. O, shit.
To użyj amunicji do rewolweru, nie? Gdzie? Co?
Tam był drugi, tam był drugi.
Trafiłeś go... Wow.
Aha, frajer.
Trafiłeś go w łydkę, a potem w okolice czoła. Teraz kolano. Biodro, biodro.
Nieważne w co. Ważne, że zawsze trzy strzały na takiego, dwa strzały na takiego.
Mhm.
I tak dalej.
Masz czterdzieści dwie kule. Dodaję czternastu przeciwników.
Zależy jaki.
No, prawdopodobnie czterdziestoma dwoma kulami nie powalisz buldożera.
Tak.
Ale kto wie.
Teraz dajcie mi trochę światła, bo...
Nadal wolałbym dinozaury.
I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore.
E, ja chyba nie.
I hoped I could find a car from there.
Samochód. Ciągle szuka samochodu. E, no, co chciałem.
Tak, będę się wspinał w lewo.
<laughs> A gdzie ta, ta winda do góry? A gdzie ma jechać? W bok?
Tak, tak, tak.
O, i teraz przejeżdża tamtędy pociąg. Nie chciałbym być na takim moście, kiedy przejeżdża... A! Kiedy przy...
The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path.
Skąd ja wiedziałem? Ja...
Eee... Eee... Niedobrze?
Czemu slow-mo?
Nie wiem. To wszystko się wali?
Wiesz co? Walić to. Dobra.
Eee, tak, atakują ci części mostu.
A. Długo nie poatakują.
Havok, twoim przeciwnikiem. Taczka, taczka!
A. Czyżbym już zginął?
<laughs> O! Ja, dobrze, że nie rzucił butlą z propanem. To by było fascynujące, takie BOOM!
A. Ja mam tędy iść.
Eee, pewnie nie. Pewnie to jest jakby w drugą stronę.
I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark presence was inside the lodge with me.
A... Czyżby chodziło o detektywa F B I, Nightingale'a? Czy jest ktoś jeszcze, kogo nienawidzimy?
As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story, certainly not the protagonist. That's what makes them fun.
Spoko.
This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer.
Chcę zobaczyć tę latarkę w jego ręku.
Może dłuższą latarkę.
No nie widać tego, zobacz, ile mu wystaje z tej ręki.
No nie, nie. Być może skończyć taką trzymaną odgórnie, taką z rączką wielką. Rewolwer. I będziesz rzucał racę na ziemię, a potem dual wield. I będziesz wyskakiwał z osłony strzelając dwoma rewolwerami. Wow!
Nie chciałem tego.
Nie było proste. Po co ja się odzywam? Butle, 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 dużo butli, dużo butli. Dużo czerwonych butelek.
Boom.
I czerwona butla, jak tylko zeskoczy.
No, skacz, skacz.
Jeśli zeskoczy?
Czekamy.
Ups. A nie, dobra. Jej! Wykorzystywanie otoczenia. Fun. My ciągle szukamy samochodu, prawda?
Nie, szarża.
Dobry ruch z latarką. O, ładnie. Uuu, blisko. Myślisz, że na schodach będziesz bezpieczniejszy?
Sprawdźmy.
Czekaj, tam było... Na, na dole był żółty napis na ścianie. Za schodami. Aha, to wszystko?
Łe.
To jest moment, w którym takie napisy mogłyby już przestać być pisane. Chyba że to jest jakiś nazwa zespołu, który jakiś graficiarz naprawdę lubi i pisze tym.
Mhm. Albo zostawia wiadomość dla innych i...
Ale tak, bo to Left four Dead jest.
No właśnie.
Ja czytałem kiedyś w Left four Dead te napisy.
Ja wszyscy... Ja oczywiście też.
Nawet, jedny, nawet na jednej ścianie było: kto wam daje te długopisy? Czy coś w tym stylu. Co?
And horror. All too often, the stars are right in Night Springs.
Jak grałem w Max Payne, rozwalałem prawie każdy ekran.
Telewizor. Tam było Pink Flamingo, nie?
Tonight's episode, a family occasion.
Nie. Address unknown.
Na.
Journalist Alvin Derleth's trip to study the local customs of an insular community in Night Springs has been less than successful. Until tonight.
Well, I'm glad you changed your minds about this.
Przyjrzyjmy się to, bo to jest na telewizorze.
Ancient customs, local mythology. My editor loves this kind of stuff.
Jego ręka.
Well, Mister Derleth, we don't want to feel like
Druga ręka.
Nie wiem.
an exhibition, but you have demonstrated the seriousness of your intent.
Oh, I am serious. Really, just do your thing. I'll stay out of your way and observe.
Actually, I thought you could assist us. I'm afraid we are a man short.
Ona ma głos...
It would provide you with an
Yy...
Gwiazdy porno.
intimate perspective.
Boże.
Could I really?
Of course, Mister
On też! What the hell?
Well, I guess that's the least I... What would I have to do?
Oh, here.
Nie, to jest nie dla, nie dla dzieci.
Let me show you the kiss.
Ja.
Yeah, I... Mm, mm.
Dobra.
Okej.
Świat wie lepiej.
What, what did you...
Nie z języczkiem!
Alien.
Truly, Mister Derleth, you have well pleased Nixie Perka, the dweller in flesh. Your body shall host his thousand young, and all shall be glory.
No, taki trochę alien.
Shh, darling, be calm.
Delicious.
Co do cholery? The fuck?
Alvin Derleth learned a harsh lesson.
Ja.
If you go looking for mythology, it may come looking for you.
E, zrób to jeszcze raz. Prawie ci się udało przez moment na
And such
A
tym pojechać.
quests always bear fruit.
co chciałem? A.
No się przesunęło tak. Razem z twoim ruchem. O, o, o.
Night Springs.
Wow! Au!
<clears throat> No proszę.
Nigdy nie całuj kobiet o zmysłowym głosie.
To prawie jakbym miał skilla.
Taki jest wniosek tego opowiadania.
The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes.
Okej.
I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below.
Troszkę za dużo używa słówka mrok i darkness.
Tak?
I dark.
No.
Wow!
To nie, o. Nie zauważyłem.
To jeden z tych schodów, które sięgają tylko połowy drogi. Czyżby? Tak! Moja ulubiona postać, buldożer! Eee, run?
On robi...
E!
Wow, on robi szybkie nawroty. Oj, sorry chłopaki, przepraszam, nie jestem w tym za dobry. O, przepraszam, John. O mój Boże, John, tak mi przykro. Oh shit, oh shit, oh shit.
O! E! To nie koniec.
Uważaj, buldożer. Nie, okej, dobra. Teraz, teraz uważaj na buldożer.
E, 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 e. Bez, bez jaj, bez jaj.
E, spokojnie, masz jeszcze dużo życia.
Co? Postrzelimy to?
Eee... No, masz dużo baterii, wkładaj baterię. Nie, serio, włóż baterię, masz ich dwadzieścia, więc... Eee, run.
I'm leaving.
Nie jestem dobrym kierowcą buldożera. O, przepraszam, Thomas. Wszystko w porządku? O... Nie, ten buldożer naprawdę nie jest. Ups. Ups, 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 ups. Au.
A.
<laughs> O.
O.
Ale nie, on pięknie rozjeżdża twoich, swoich kumpli, tak. O, sorry. O. Jak gruba osoba w supermarkecie.
Spróbujemy, zobaczymy ten. Granatem może coś zrobię.
Może.
A może powinienem zrobić kruki na dół.
No właśnie, ten buldożer w akompaniamencie kruków nadlatuje. To jest...
Ja, walić.
To jest taki John Woo. Czy to mu zrobiła krzywdę? Chyba nie.
Niespecjalnie.
O, rozjechał go. Tego tam typa. Okej. Eee, Okej, dobra. Buldożer.
Myślałem, że już go zabiję.
O, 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 o. Aaaa! To jest jeszcze jeden gościu na piechotę idący. No właśnie. Plecy!
Nie! Run!
Eee. <laughs> Bum! Idealnie! O, nie jestem dobrym buldożerem.
Dobrze, że... Nie!
<laughs> Nie spodziewałem się tego, że on...
Faktycznie ta, lata... Faktycznie ta latarka jest mocniejsza.
No... Dezintegrator buldożerów.
Ja chcę więcej granatów.
What the... A, to nie koniec! Nie mów, że teraz umrzesz od tego gościa.
Jeszcze nie lata.
Okej. Nie, luz. To było łatwe.
Ale wiesz, jak się spiąłem przy tym?
Tylko buldożer.
To tylko buldożer. To tylko buldożer.
Przypominam, że mógł to być tyranozaur.
Tak, okej.
No. W ogóle tam jest chyba...
Słuszna uwaga.
Czekaj, tu jest jeszcze jedna skrzynka z rzeczami, no właśnie, na ścianie.
O! Emergency.
Emergency.
Dlatego trzymają tam amunicję.
Race, amunicję i baterie.
Racę?
No.
Ja nie wystrzelę rac.
No ale mają. O, jest samochód, czyli to, czego szukałeś.
Jest termos.
Wow. Dobry wzrok.
O, stopy! Przez ciebie się zarumienię.
A co jeśli ten samochód jest opętany i wsiadasz do niego on ehehehe, i zjeżdża z klifu? A potem w zaświatach się chwali przed buldożerem. Stary, twoje metody są nieskuteczne.
Tak.
Wystarczyło stać w miejscu przez krótką chwilę i wykorzystać moment.
I had never been this glad to see the sunrise.
Po prostu
O.
I had a couple of hours to get to the coal mine.
wstawić termos do, do samochodu i już.
No. Tak, tak na, ma na silniku postawić z otwartą maską i potem go zjeść, tak wiesz. Okej, jest dzień.
The coal mine wasn't far now.
No jest drugi samochód, jaki kradniemy?
Co? Aha. No. Już pogubiłem rachubę.
Jeśli inni ludzie nie będą w...
Stał woda.
Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice.
Nie.
A drowning man will clutch at a straw.
Nagle nie mam już swojego sprzętu. Nie przejmujcie się tamtym dźwiękiem. Nie. Wow! Tabem można zmieniać, czy się patrzy przez prawe czy lewe ramię.
Co? Czym?
Tabem.
A można po środku? Jak się naprawdę często naciska, to można.
Nie.
To ja będę twoim tym.
Dobra, a, a co ja miałem? Gdzie ja miałem jechać?
E, to już nie masz nigdzie jechać, ty masz iść do kopalni.
No tak, to po co mam jedź?
No, możesz pojechać do kopalni.
Little by little, without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters.
Dobra. Pokazało mi to przedtem.
Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the F B I. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me.
Bezpośrednio do więzienia. <laughs> Barry poszedł.
It all felt real, but it matched a textbook case of insanity.
O Boże. Fun.
Nope. Nie ma żadnych szans na usprawiedliwienie swoich. Um.
E! E!
<laughs> Może to jest jakiś pomysł?
<laughs> W sumie, tak, nagle się wszystko rozwiąże właśnie w ten sposób.
Czy są jakieś gry, które kończą się samobójstwem?
Hmm. Nie wiem.
Jest jeden film, który mi się kojarzy. Nawet dwa filmy, które mi się kojarzą, które kończą się samobójstwem. I paradoksalnie w obu był Keanu Reeves. I on popełnił to samobójstwo. Czyli wszyscy się generalnie cieszyli.
To ja nie wiem, jakie filmy.
Adwokat Diabła oraz Konstantin.
Aha.
W obu przypadkach biblijne, tak swoją drogą.
No.
I w obu przypadkach wkurzył szatana. Hmm. Nie zwróciłem wcześniej uwagi na to, jak bardzo walecznym mesjaszem jest Neo. Wow! Wow!
<clears throat> Chciałem lepsze.
Chciałeś zrobić fajny drift.
Tak, tak.
Okej.
Hmm, po prawej czy po lewej? Dawaj, offroad.
Okay.
A, nie, aż taki offroad to nie.
Nie ma mostu. Ale zrzuć tę barierkę na dół, tak bardzo powoli jadąc. No, jeszcze trochę.
E, tam.
No dobrze, niech ci będzie. <laughs> No ładnie samochody jeżdżą w tej grze.
Co, po prostu mam skilla.
A, tak, oczywiście. Bo ty jesteś dobry w ścigankach, zapomniałem.
<laughs> Tak, tak. Ja jestem dobry. No, znaczy, ta, oczywiście. Jestem w każdej grze dobry.
Wyzywam cię na pojedynek Jedi Knight albo Mount and Blade. <laughs> O.
Nie, dzięki. <laughs> O! To było rozczarowujące.
Wow, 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 wow. Au!
Się zastanawiam, czy ja mam... A, to ja wiem.
Jechać dalej, czy wejść po tej... No, jedź dalej. Póki można, masz samochód, to się nim naciesz.
O, drifty, nie, nie. Za niska prędkość. I pod górę jeszcze. A, a.
Most. Widzę most.
A drzewo. Widzę trzy.
Dobrze, że wziąłeś samochód. Pokonywanie tego dystansu na piechotę byłoby naprawdę zabawne.
No.
<laughs> Zrób drift po raz kolejny.
Nie.
<laughs> Brawo.
Za mała prędkość jest.
Zjeżdżając w dół można by robić tutaj fajne drifty.
Dobra. Masz mnie.
Ten las wygląda niesamowicie. Ej, shit.
To jest...
Shit, man, shit.
O.
Gazu, <laughs> gazu. Dwa, dziesięć metrów za tobą jest przepaść. Mam nadzieję, że ci to pomaga.
Drifty!
O. Nie no, przepięknie wygląda ta gra. Dym i w ogóle.
No właśnie, ty.
Hmm. Nie, to na razie tylko chłodnica chyba. Chyba. To nie G T A, że twój samochód zacznie płonąć, a potem eksploduje.
Właśnie. Samochód wybuchający od walenia pięścią. Mogę ukraść ten samochód? Ja chcę.
Jest ładniejszy, jest zdecydowanie ładniejszy. Czy on ma pasek? Nie, to cień przez niego, a myślałem, że on...
Mogę ukraść nawet ten samochód.
<laughs> Okej, trzy. To był toj toj.
O, dokładnie ten sam dźwięk silnika.
Ten sam silnik.
Wyraźnie.
Bardzo popularny.
Ale jedzie szybciej, więc to chyba nie taki sam silnik.
Nie, samochód jest lżejszy, ale silnik jest ten sam. To by było, wiesz, miałem kolejną idealną wizję, że otwierasz bagażnik, a w środku są zwłoki. Tak uderzeniem.
I was early.
O shit, ukradłem samochód.
I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now.
Ale to macha tą kamerą.
Hmm?
Gdzie są moje rewolwery i tak dalej.
Musiałem się odłożyć. Był dzień.
Czytamy.
With Nightingale gone and the night wind blowing in through the broken studio window, Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger. That boy's doing more drinking than thinking. I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes. You take my word for it. He wants Wake for a reason, and it's not for anything good.